Co to jest bonding? Bonding to jest poprawa estetyki, czyli doklejeniem się materiału do istniejącego zęba, najlepiej bez jakiejkolwiek preparacji. W założeniu jest to najmniej inwazyjna metoda poprawy estetyki uśmiechu. Bondingiem jesteśmy w stanie poprawić kształt, jak i kolor i nadać pewną charakterystykę tym zębom. W stomatologii dwa nurty. Jeden bardziej artystyczny, taki typu włoskiego, gdzie staramy się upodobnić tym wyglądem, tą odbudową do zębów takich bardzo naturalnych, szczególnie o charakterystyce zębów młodych, czyli nie do końca równe brzegi, natomiast nadal bardzo estetyczne, pewne rodzaje przezierności i na pewno naturalny, jasny kolor. Drugi typ, taki typu hollywoodzkiego, to jest uśmiech taki, gdzie stawiamy na jasność, na pełnię tego uśmiechu. Zęby są zazwyczaj, staramy się, aby były w miarę równe. Zawsze zaczynamy od konsultacji i rozmowy bezpośrednio z pacjentem, żeby dopasować najlepszą odbudowę, jej cechy charakterystyczne do oczekiwań i wyglądu i charakterystyki twarzy i całej postawy ciała.